Motorola Defy – konfiguracja Bluetooth. Przesyłanie danych pomiędzy urządzeniami. Naciśnij klawisz z ikoną domku, dotknij palcem dołu ekranu i przesuń w górę, a następnie naciśnij Udostępnianie. Aby uruchomić aplikację Udostępnianie multimediów, naciśnij klawisz Start. Wybierz rodzaj urządzenia, do którego chcesz przesłać dane, klikając jego nazwę. W naszym przykładzie wybieramy pole Telefon. Aby skopiować dane, naciśnij pole Kopiuj. Wybierz rodzaj połączenia między urządzeniami. W naszym przykładzie naciskamy Bluetooth. Dotknij Dalej, aby kontynuować. Jeśli moduł Bluetooth nie został wcześniej włączony, uruchom go teraz, klikając znaczek potwierdzenia obok pola Bluetooth. Moduł został włączony. Znaczek potwierdzenia zmienił kolor na zielony, a na górze ekranu pojawiła się ikona Bluetooth. Naciśnij Dalej, aby kontynuować proces transferu. Upewnij się, że w urządzeniu, z którym chcesz się połączyć, włączona jest funkcja wykrywania Bluetooth i kliknij Dalej. Aby przejść do wybierania plików do skopiowania, naciśnij Dalej. Wybierz rodzaj danych, klikając ich nazwę. W naszym przykładzie wybieramy zdjęcia. Dotknij nazwę katalogu, z którego chcesz pobrać plik do skopiowania. W naszym przykładzie wybieramy wszystkie zdjęcia. Dotknij miniaturę zdjęcia, które chcesz wysłać. Aby przejść do menu Selektor urządzenia Bluetooth, naciśnij Dalej. Zostaną wyszukane urządzenia znajdujące się w pobliżu, które mają włączony moduł Bluetooth. Aby rozpocząć kopiowanie, dotknij nazwę urządzenia, do którego mają być wysłane dane. Dane zostały skopiowane. Aby powrócić do ekranu startowego, naciśnij klawisz z ikoną domku.